W drugim meczu sezonu, a pierwszym przed własną publicznością, piłkarze Victorii Ostrzeszów wygrali z L Z S-em Cielcza cztery do jednego. Spotkanie rozegrano w sobotę dziewiętnastego sierpnia w bardzo trudnych warunkach pogodowych. Początek meczu należał jednak do gości, którzy zdobyli nawet bramkę, która nie została uznana z powodu spalonego. Chwilę później w dogodnej sytuacji znalazł się Piotr Palczewski, ale uderzył wysoko nad bramką. Odpowiedź Victorii przyszła w dwudziestej pierwszej minucie i była najlepsza z możliwych. Świetna walka w obronie oraz znakomite podanie do Przemysława Dubiela spowodowały, że znalazł się on w sytuacji sam na sam z bramkarzem i nie dał mu szans mocnym uderzeniem. Gospodarze wyprowadzali kolejne kontrataki. Po jednym z nich strzelec bramki oddał strzał tuż nad poprzeczką. W trzydziestej szóstej minucie było już dwa do zera. Szybką zespołową akcję zakończył Dawid Przybył. Goście szukali swoich szans, ale bezskutecznie, bo miejscowi przed przerwą podwyższyli swoje prowadzenie do wyniku trzy do zera za sprawą trafienia Dubiela. Druga połowa rozpoczęła się od mocnego uderzenia gospodarzy, którzy zaliczyli trafienie w słupek. W sześćdziesiątej piątej minucie było już cztery do zera za sprawą mocnego płaskiego strzału Bartosza Piądło z dystansu. Zawodnicy z Cielczy próbowali zdobyć bramkę kontaktową, jednak pierwsza z dogodnych okazji zakończyła się uderzeniem w poprzeczkę. Goście dopięli swego w osiemdziesiątej ósmej minucie, gdy dośrodkowanie na bramkę zamienił Aleksander Danyliuk celnym strzałem głową. Victoria Ostrzeszów, L Z S Cielcza cztery do jednego.
Z meczu na mecz yy, gramy coraz lepiej, no ale też przeciwnik dzisiaj nas yy, trochę zaskoczył i minus, yy, bo doświadczeni zawodnicy, ale udało nam się strzelić pierwszy, dru-, pierwszą i drugą bramkę, no i już jakby mecz ułożyliśmy. No i tak w zasadzie kontrolowaliśmy grę.
Zapytany o debiutanckie trafienie w barwach Victorii Bartosz Piądło nie ukrywał, że dużo ważniejsze było dopisanie do konta drużyny pierwszych trzech punktów.
Bramka ładna, lecz liczy się zwycięstwo drużyny, które dzisiaj pokazaliśmy i to jest najważniejsze dla klubu. Stadion Murawa jest bardzo, bardzo, bardzo dobra. Można powiedzieć, że chyba najlepsza tutaj na powiecie.
Równa, nic nie odskakuje, można, można pokazać, jak się gra w piłkę.
W tym spotkaniu w bramce Victorii zagrał Mikołaj Glinkowski, co mogło budzić zaskoczenie kibiców po ostatnim udanym występie Marcina Kasperczyka.
Dlatego, że najpierw muszę ich zobaczyć w grze. Zobaczyłem Marcina, teraz Mikołaja. Jeszcze chwilę na zmianę będą bronili, a później już podejmę decyzję, kto pierwszy.
W najbliższą sobotę Victoria na wyjeździe zagra z Kanią Gostyń.